Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg wystawił Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie, a gdy on odpowiedział: oto jestem, powiedział: weź twego syna jednego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jaki ci wskażę. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz. Ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: oto jestem. Anioł powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza, poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swojego syna. Po czym anioł pański przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi. Przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to, a nie odmówiłeś mi syna twego jedynego, będę ci błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie i jak ziarka piasku na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia takiego, jakie jest udziałem twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Oto słowo Boże.
W krainie życia będę widział Boga. Nawet wtedy ufałem, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. Cenna jest w oczach Pana śmierć świętych Jego.
Panie, jestem Twoim sługą, jam sługa Twój, syn Twej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tych, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków, chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niekiedy można spotkać ludzi, którzy mówią straszne rzeczy. A tą straszną rzeczą jest to, że Bóg im nic nie dał. I mówią tak: On mi nic nie dał, sam muszę sobie wszystko zrobić i zapracować. A więc dla niego Bóg kim jest, jak mu nic nie dał? Jaka jest wiara tego człowieka? Jaka jest wiara tych ludzi, którzy żyją naprawdę nieświadomością tego, co się stało?
W relacjach ludzkich jest podobnie, bo są ludzie, którzy nie potrafią przyjąć daru, bo ten dar dla nich jest za tani, niepotrzebny, ale również nie potrafią przyjąć dawcy, bo ten, który darował, ten, który ofiarował, też dla nich nic nie znaczy. Sami, moi kochani, spotykamy takich ludzi na naszej drodze życia. Dlatego pytanie jest takie, czy oni zauważają w życiu Boga, że On jest dawcą. Tak Bóg umiłował świat, że swojego Syna jednorodzonego dał, abyśmy żyli, żyli wiecznie. Czy ten dar Boga jest za mały? Czy ten dar Boga się nie liczy? Przecież dał swojego jednorodzonego Syna, żeby zabito go na krzyżu. Tylko w ten sposób można było zawrzeć przymierze. Człowiek z Bogiem. Bóg, Ojciec, Synem Bożym. Gdyby tak się nie stało, to nasze życie byłoby bardzo kruche, zwłaszcza życie wieczne. Człowiek, który nie umie przyjąć daru Syna Bożego, jest niewdzięcznikiem i nigdy nie będzie postępował w drodze duchowej, ponieważ nie może spojrzeć na krzyż jako to miejsce, na którym zawisło zbawienie Twoje i moje. Kiedy słuchaliśmy w dzisiejszym czytaniu o Abrahamie i Izaaku, od początku Bóg próbował Abrahama. Nas też Bóg próbuje. I widzi, jak spełniamy te próby. Czy wychodzimy rzeczywiście umocnieni i bardziej silni w wierze. Wielu odpada, zarzucając Bogu, że nie jest dobrym Bogiem. Ale ci, którzy przyjmują te próby, stają się silni, jak orły.
Próba Abrahama nie zakończyła się śmiercią syna. Bóg swojego syna nie oszczędził. Człowiek, który ma świadomość, jak dobry jest Bóg, który daje, jak wspaniałym darem jest sam Jezus, ten człowiek może za świętym Pawłem z dzisiejszego drugiego czytania powiedzieć: jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Zapominamy, moi kochani, o tym, że jesteśmy grzesznikami. Nikt na świecie nie jest w stanie odpuścić nam grzechów. Nikt na świecie nie jest w stanie nas zbawić. Po ludzku, materialnie może nam się powodzić na tej ziemi. Ale cóż z tego będzie miał człowiek, choćby cały świat zyskał, a na duszy stracił? Warto uczyć się, moi kochani, być dawcą i być darem.
Jeszcze chwila parafialnych wiadomości. Ostatni tydzień był takim ciepłym tygodniem i były, był wietrzony kościół, tak żeby trochę tej wiosny i ciepła weszło do środka i trochę ocieplić mury kościoła. No i od tego czasu jest otwierany w niedzielę święta i <clears throat> także w środy jest otwierane główne wejście, także można z tego głównego wejścia korzystać. Przypominamy, że dodatkowa komunia święta w niedzielę dla tych, którzy w Eucharystii uczestniczą przez internet o godzinie dwunastej. Nie po mszy świętej, tylko chwilę poczekamy, żeby dać szansę wyjścia uczestnikom liturgii z jedenastej i o dwunastej będzie komunia święta. Nabożeństwa pasyjne. <clears throat> Droga krzyżowa w każdy piątek, szesnasta trzydzieści z udziałem dzieci, po Eucharystii o osiemnastej oraz dla zapracowanych o godzinie dwudziestej. W Dopiewcu o godzinie osiemnastej trzydzieści zapraszamy do prowadzenia rozważań, zapisy, a także teksty rozważań w zakrystii.
Jak co roku taki dwumiesięcznik wychodzący w Poznaniu od przeszło stu lat, kiedyś tylko dla księży, dzisiaj <clears throat> szeroko rozumianego również laikatu, czyli ludzi zaangażowanych w życie Kościoła, taki dwumiesięcznik Biblioteka Kaznodziejska przygotowuje teksty rozważań dostosowane do czasu, do tematu roku liturgicznego. Rozważamy Eucharystię w tym roku, przeżywamy pandemię niestety i też te teksty rozważań do tego nawiązują, dlatego zachęcamy, aby osoby, które chcą prowadzić rozważania nabożeństwa, podeszły nawet dzisiaj do zakrystii, zapisały swoją gotowość i ten tekst na najbliższy piątek sobie wzięły do domu. W domu można poczytać i w piątek przynieść na nabożeństwo i później zostawić dla następnych. Gorzkie żale w każdą niedzielę o siedemnastej piętnaście. Rekolekcje wielkopostne, to już niedługo, bo ten czas tak szybko leci, czyli za trzy tygodnie, od dwudziestego marca, od dwudziestego do dwudziestego czwartego marca, od soboty wieczora do środy. Chorych z sakramentami odwiedzimy podczas rekolekcji według zgłoszeń w zakrystii. Przypominam, że nie możemy odwiedzać według listy, ale musi być w tym danym momencie decyzja, dlatego <clears throat> prosimy nie zgłaszać jeszcze teraz, dlatego że chodzi też o kondycję zdrowotną danej osoby, tej starszej, chorej, czy w tym czasie będzie mogła przyjąć Pana Jezusa, czy ktoś z zewnątrz będzie mógł wejść. Dlatego proszę zaczekać z tym, z tym zgłaszaniem do niedzieli dwudziestego pierwszego marca. Rekolekcje to już było. Zapraszamy do dzieł miłosierdzia w tym świętym czasie. W gablocie przy probostwie, tam na płocie, są wywieszone propozycje Caritasu wspierania biednych, potrzebujących. Okazja do sakramentu pokuty i pojednania w dni powszednie, na razie jeszcze oprócz wtorku, godzinę przed wieczorną Eucharystią. Także w niedzielę i święta przed każdą Eucharystią i w piątki po drodze krzyżowej od około godziny dziewiętnastej do dziewiętnastej pięćdziesiąt. Można także umówić się na spowiedź indywidualną z księdzem Romanem, <clears throat> pisząc es em es a na numer podany w ogłoszeniach. Adoracja Pana Jezusa w pierwszy czwartek po Eucharystii do godziny dwudziestej, w pierwszy piątek od siedemnastej do Eucharystii. W pierwszą sobotę Eucharystia dla czcicieli Matki Bożej z wymianą tajemnic Różańca. Intencja wspólnoty Żywego Różańca na miesiąc marzec o dobre przygotowanie dzieci z naszej parafii oraz ich rodzin do pierwszej Komunii Świętej.
Zapraszamy drogich parafian także do czytania Słowa Bożego podczas liturgii oraz modlitwy powszechnej, zapisy w zakrystii. Biuro parafialne w tym tygodniu czynne normalnie, wtorek wieczór, czwartek po południu i w piątek od rana. W drugim tygodniu marca mnie nie będzie i biuro parafialne będzie nieczynne. Oczywiście w sytuacji jakichś nadzwyczajnych ksiądz Roman jak najbardziej biuro otworzy. Dziękujemy za ofiary na coroczną daninę kościelną. Koperty można zabrać z krucht. Za ofiary składane podczas nabożeństw do skarbony przy ambonie, a także przy pomocy karty i za przelewy na konto parafialne. Bardzo dziękujemy za otwarte serca i wszelkie ofiary przekazywane na utrzymanie naszej wspólnoty. Polecamy przewodnik katolicki dzisiaj z modlitewnikiem na miesiąc marzec. Zamówiłem więcej egzemplarzy. Czas Wielkiego Postu jest dobrą okazją do modlitwy, wytrwałej modlitwy. Taki modlitewnik może pomóc. Zachęcam. I mały przewodnik katolicki. Numer poświęcony świętemu Józefowi. Bardzo dobre wydanie dla dzieci. Zachęcam rodziców i dziadków do zakupu. A także nowy, a także owieczka Magda dla dzieci, karteczki dla swoich dzieci, a także dla dzieci sąsiadów i znajomych. Czasopisma są ułożone na półkach, przy których z boku jest, o czym pewnie wiecie, taka mała skrzyneczka i tam można ofiary do tej skrzyneczki wrzucać. Zmarł nasz parafianin <clears throat> świętej pamięci Stanisław Sobański z Konarzewa. Msza święta pogrzebowa w naszym kościele parafialnym w najbliższą środę o godzinie jedenastej. Pogrzeb po Eucharystii na naszym parafialnym cmentarzu. Powstańmy i polećmy go miłosiernemu Bogu. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Panie.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.